Z Ewangelii według świętego Łukasza. Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. To, że ten człowiek tak zapytał, to wcale nie znaczy, że jego ojciec umarł. To znaczy, że ten człowiek już myślał o pogrzebie swojego ojca, że się tego pogrzebu kiedyś tam w przyszłości spodziewał i chciał zostać w swoim rodzinnym domu do dnia, gdy to nastąpi. Jezus o tym wie i mówi mu: nie czekaj, nie pozwól, żeby to powołanie, które cię dotknęło, żeby ono się oddaliło, żeby przestało być twoim udziałem przez to, że zatrzymasz się w swoim rodzinnym domu. Wychodzenie z rodzinnego domu jest normą, jest zwyczajnym stanem człowieka. Jesteśmy powołani do tego, żeby w pewnym momencie wyjść z rodzinnego domu. Nie po to, żeby się od tego rodzinnego domu odciąć, by go porzucić lub by tam nigdy nie wrócić. Jesteśmy powołani, żeby wyjść z rodzinnego domu, by rozpocząć własne samodzielne życie, tak jak dziecko, gdy się rodzi, jest powołane do tego, żeby odciąć pępowinę. Gdyby tej pępowiny nie odcięło, to byłoby zagrożeniem i dla matki, i dla dziecka. My jesteśmy powołani do tego, żeby wyjść z domu z wielką miłością, po to, żeby tam wracać, po to, żeby się tym domem opiekować, po to, żeby ten dom obdarowywać potem sobą. Ale wpierw mamy wyjść po to, żeby centrum swojego życia uczynić Boga. Tak długo jak nie wyjdziemy z rodzinnego domu, nie będziemy w stanie uczynić z Jezusa centrum swojego życia. Do zobaczenia jutro.